A ja nie chcę spać, ja się wolę bać. Zamiast wejść pod koc, wolę patrzeć w noc. A ja nie chcę spać, bo wyłażą z kąta wróżki, dzikie wróżki. Głowy mają jak poduszki, jak poduszki. Skaczą sobie po pokoju z dzikim wrzaskiem. Wygryzają z książek wiersze i obrazki. Namawiają się na ucho z moim kotem. I malują na suficie serca złote. I malują na suficie serca złote.
Bankructwo małego Dżeka. Janusz Korczak. Czyta Tomasz Zwęgrodzki. Część 21. Zanim się zajmę szachrajską spółką, którą założył Charlie, muszę opowiedzieć, jak skończyło się posiedzenie kooperatywy. Bo pani spytała się nazajutrz. No jakże się udało? Doskonale, proszę pani. Z początku Phil trochę przeszkadzał, ale zaraz się uspokoił. Dlaczego powiedziano o Philu? Przecie trzeba było powiedzieć tylko, że doskonale. Wtedy pani chętniej pozwoli na łyżwy, a śnieg akurat spadł w nocy, ale akurat taki, jak potrzeba, żeby lód był doskonały. Nie za twardy i nie za śliski. No dobrze. A jak już raz na kogoś powiedzą, że łobuz, potem inny może 10 razy więcej dokazywać i przeszkadzać, a nikt inaczej nie powie tylko Phil. Albo rozumie się Phil, to rozumie się najbardziej złości. Nic się właściwie nie rozumie, a uczepią się jednego i już wszystko na niego zwalają. Niech się Phil chce raz dobrze sprawować i tak nic z tego nie będzie, więc mu nawet nie warto. Dopiero później Jack sobie przypomniał, że pierwszy najgłośniej zaczynał się śmiać z żartów Phila nikt inny, tylko Charlie. Jakby mu specjalnie zależało, żeby posiedzenie się nie udało, a przecież Charlie wcale znów się tak często nie śmieje.
Właśnie Adams najwięcej się kręcił i coraz to siadał na innym miejscu i dogadywał. A Betty znów między dziewczynkami buntowała na Jacka. Niechby w oczy powiedzieli, że kooperatywa im się nie podoba, czy że im się Jack nie podoba. Niechby głośno powiedzieli, ale nie. Próbowali to tu, to tam, ale im się nic wyszpiegować nie udało. Potem dopiero dowiedział się Jack, że poszli do hurtownika Dale, bo też chcieli kupić, ale ich za drzwi wyrzucił. Byli u Mr. Tafta. Myśleli, że tam coś usłyszą, ale nic. Betty trudno winić. Kiedy się już wszystko udało, sama nawet opowiedziała, płakała i naprawdę żal jej było. Dziewczynki już dawno ostrzegały, żeby się zanadto nie przyjaźniła z chłopcami. Co innego, jak który porządniejszy, spokojny, ale ona właśnie lubiła łobuzów. Bo Adams nawet gorszy od wyraźnego łobuza, bo cicha woda. Pani na pewno myśli, że lepszy od Phila, bo Adams tylko wtedy dokazuje, kiedy pani się odwróci, albo jak nie ma lekcji. Chłopcy dobrze wiedzą, ale z dorosłych nikt go nie przyłapie. Umie tak jakoś się rozejrzeć, czy nikogo nie ma, a co najważniejsze, umie się od razu uspokoić. Nawet woźny nie zna Adamsa, bo się wtedy zdziwił, kiedy powiedziano, że może Adams wytłukł szybę. Mówili, że może Adams, ale to był nie może, tylko na pewno Adams i cała klasa musiała płacić. Co ja? Jaką szybę? Kto panu powiedział, że ja? Sanders może zaświadczyć, akurat z nim stałem i rozmawiałem. Jeszcze się wtedy przyjaźnili z Sandersem, ale do współki go nie wzięli, bo biedny. Ale przez Sandersa wymanili od Penela 80 centów. Nigdy, ale to nigdy nawet na myśl nie przyszło Jackowi, że Charlie taki jest. Już teraz Jack woli nawet Doris niż jego, bo Doris właściwie co? Trochę plociuch i trochę lizus. Jak tamta pani pozwalała się jej rozporządzać, no to naprawdę trudno z nią było wytrzymać. Ale teraz, żeby chociaż taką beksą nie była, ale Charlie zupełnie co innego. Jednym słowem pani pozwoliła, więc Jack chodził po sklepach i pytał się o łyżwy i futbal. Chodził po sklepach i o to samo pytał się uproszony Harry. Chodził Linday, chodził Fisk i Tower, i Gaston i Ward. Chodzili pojedynczo i podwoje. Jeden się lepiej znał na skórze, drugi na pompce, trzeci na pęcherzu, czwarty na łyżwach. Okoliczni kupcy pierwszego dnia chętnie rozmawiali z chłopcami. Drugiego dnia zaczęli się dziwić, że tylu ogląda, a żaden nie kupuje. A trzeciego dnia wszystkich przegonili.
A macie pieniądze? Mamy, owszem, tylko w domu. No to przynieście z domu pieniądze i wtedy przyjdźcie, to wam pokażę. I gromadami proszę nie przychodzić. I proszę nogi wycierać, bo mi cały sklep błocicie. I drzwi zamykać. Co prawda, już za wiele się kręcili, ale Jack nie był winien. Łyżwy i futbal kupuje kooperatywa, więc każdy ma prawo zobaczyć, żeby kupić dobrze i tanio. I Jack nie był winien, że nie wszyscy zachowywali się jak należy. Na przykład Wart. Obrażony umyślnie zostawił drzwi otwarte, jak wyszedł, a jeszcze wrzucił kulę śniegową. Właściciel sklepu powiedział, że przyjdzie do kierownika szkoły na skargę i że go pozna. Jack nie był winien, ale jemu się dlatego właśnie dostało, bo kiedy nazajutrz przyszedł z zamiarem zawarcia ostatecznej umowy co do wysokości rabatu, ten od razu na Jacka. Czy wy się odczepicie nareszcie, czy mam postawić przed sklepem stróża z kijem? Wybaczy pan, zaczął Jack. Nic nie wybaczę. Ruszaj mi w tej chwili, drzwi zostawiają otwarte, nóg nie wycierają. Wytarłem drzwi i nogi zamknąłem, mówi Jack przez pomyłkę, bo jest rozgniewany. No to twoi koledzy, łobuzy, z kooperatywy. Kooperatywy się zachciało tym. I tu kupiec tak nieprzyzwoicie przezwał członków kooperatywy, że wyrazu tego w drukowanej książce wcale powtórzyć nie można. Akurat tego dnia było bardzo pochmurno, więc Jack pomyślał, że temu panu pewnie reumatyzm bardzo chodzi po kościach, więc nawet się nie rozgniewał. I naprawdę chciał już łyżwy kupić, bo będzie odwilż i wtedy wszystko na nic. Tak i tak, powiada Jack. Mam pieniądze i mogę zapłacić zaraz za dwie pary łyżew. Jedne większe, a drugie mniejsze. Jeżeli pan nie wierzy, mogę przyjść z nauczycielką. Dobrze, przyjdź z nauczycielką. Przyszedł Jack z panią, łyżwy kupił, pieniądze zapłacił i nawet nie dwie, tylko trzy pary łyżew. Bo futbal będzie potrzebny na wiosnę, więc można poczekać. Ale właściciel sklepu nie przebaczył. Opowiedział, co mu zrobił Wart i pani nazajutrz bardzo się gniewała. Pani powiedziała, że przebacza dlatego, że się przyznał, ale musi właściciela sklepu przeprosić. Wtedy wstał im i powiedział: to niesprawiedliwe. Jeżeli my mamy przeprosić, to on niech nas także przeprosi, bo obraził kooperatywę i dał nam takie przezwisko, że wcale nie można powtórzyć. Im wiedział o tym od Jacka, ale im ani Jack nie chcieli powtórzyć. Nieprzyzwoicie nas przezwał. Tak mówią, jak są źli na małe dzieci. Pani się pewnie domyśliła, a mimo to kazała list z przeproszeniem napisać. Już tak jest, że dorosłym zawsze się udaje, nawet kiedy nie mają słuszności.
Bądź co bądź, sprawa łyżew skończyła się dobrze. Na podwórku była sztuczna ślizgawka i chłopcy mogli się ślizgać, nawet tacy, którzy własnych łyżew nie mają. Z początku Jack nie mógł sobie poradzić, bo wszyscy chcieli być pierwsi. Nawet mówiono, żeby kupić zegarek, ale pokłócili się, bo każdy chciał nosić. Zegarek był potrzebny, żeby ślizgać się tylko 10 minut. Dla tych, którzy umieją, to dosyć, ale kto się dopiero uczył, ledwo założył łyżwy, już musiał zdejmować. A już dwa razy pani powiedziała, że będzie musiała zabronić, bo się spóźniają po dzwonku. Jack zaczął wydawać bilety z kolejnymi numerami, a kto nie zapłacił centa, nie miał prawa drugi raz pożyczać. 3 pary łyżew było za mało, ale tylko z początku. I tak jest zawsze na świecie, że jeżeli pokaże się coś nowego, naprzód tłoczą się wszyscy, a potem dopiero zostają ci, którzy chcą naprawdę. Z początku dobijali się o łyżwy prawie wszyscy chłopcy i więcej niż połowa dziewczynek. A potem już nie. A jeszcze potem zostało tylko nie więcej niż 10. Gdyby Jack miał więcej doświadczenia, zauważyłby, że liczba obrażonych się zwiększa. Jedni mówili, że łyżwy niepotrzebne, że można było kupić coś lepszego, z czego mogła korzystać cała klasa. A Jack tylko myśli o swoich kolegach. Każdy niby mówi o całej klasie, a właściwie chce dla siebie i jeśli nie całkiem darmo, to przynajmniej tanio. I nic dziwnego, w szkole powszechnej dzieci mało mają pieniędzy, a chcą mieć wiele różnych rzeczy, które widzą na targu i na wystawach sklepów. Ale czy Jack temu winien? Że mu się raz udało dogodzić, nie znaczy, że tak będzie zawsze. A wśród tych, którzy otrzymali tyle zabawek i ozdób choinkowych, byli zazdrośni, którym się zdawało, że inny dostał więcej i lepiej. Nie o sobie i nie o kilku przyjaciołach myśli Jack, a dba istotnie o wszystkich. Więc Morris w zamian za otrzymane farby malował laurki imieninowe, więc wprowadził Jack sprzedaż pocztówek, arkuszy z żołnierzami do wycinania, więc kiedy na robótkach pani pokazała roboty z drutu, kupił drut i wielu chłopców zrobiło sobie klatki. Żeby nie wyrywali kartek z kajetów, zaczął Jack sprzedawać arkusze czystego papieru, bo przecie potrzebny każdemu człowiekowi papier. Można było dostać w kooperatywie sznurek i jeśli komuś podarło się sznurowadło, nie chodził w rozsznurowanych trzewikach. Zresztą trudno żyć bez kawałka sznurka i kilku bodaj gwoździków, więc w kooperatywie były i gwoździe. Spróbował Jack zachęcić kolegów do warcab, bo w książce był przepis, jak zrobić samemu warcaby i kupił tuzin arkuszy na warcabnice, które można nalepić na tekturę, a pionki wyciąć z korków.
I o korki Jack się postarał, ale wszystko to leży w szafie. Były i próby nieudane. Niezupełnie udały się temperówki, ale trudno, nie były ostre, bo zanadto tanie, więc w lichym gatunku. Kałamarze do zamykania na zasówkę też się nie udały, bo atrament się przesączał. Zresztą nie bardzo były potrzebne. A już najgorzej się stało z wiecznymi piórami, na które się Jack połakomił na targu. Pióra nie tylko nie wiecznie, ale wcale nie pisały. Jack strasznie się martwił, ale Mr. Taft go pocieszał. Przyjacielu Fulton, wszystko, co się robi, raz się lepiej udaje, raz gorzej. Na to nie ma rady. Kto nic nie robi, ten nie popełnia błędów, ale się też nie uczy. Oszukali cię i teraz już wiesz, że jest handel uczciwy, solidny i handel szachrajski, spekulujący, że jest towar dobry i tandeta. Dobre wieczne pióro jest drogie, a amatorów na wieczne pióra wielu. Pióro to nie zabawka. A czy nie ma w sklepach zegarków do zabawy, które idą tylko wtedy, kiedy się kręci? Ani śmiać się z ciebie, ani wymawiać nie mają prawa. Bądź ostrożniejszy i twoi koledzy niech się nauczą ostrożności. Ba, łatwo Mr. Taftowi mówić. Nie udało się Jacka ani klasy przekonać. A w dodatku zrobiło się ciepło i skończyła się ślizgawka.